List z Księżyca numer jeden. O Tobie, którego nazywałam księżycowym chłopcem. Nazywałam cię kiedyś księżycowym chłopcem. Byłeś daleko, w zimnej Norwegii, jakby zanurzony w innym wymiarze, wśród północnych świateł, które drżą na niebie jak ciche myśli. A ja krążyłam po ciemnych ulicach Warszawy, słuchając naszej piosenki, która wtedy wydawała się tylko melodią, a nie proroctwem. Odliczałam dni do Sopotu, jakby czas był paciorkiem modlitwy, który można trzymać w dłoniach. Dziś to ja huśtam się na księżycu, zawieszona gdzieś pomiędzy światem a snem, i wciąż powracam do pytania z tekstu piosenki. Gdzie jesteś? Nigdy nie przypuszczałam, że ta piosenka stanie się naszą cichą, przeszłą przyszłością, że odsłoni sens, który bolał, zanim go zrozumiałam. Wróciłam do pisania, bo jedna część mnie odrodziła się jak światło po zaćmieniu, a druga, ta bardziej krucha, bardziej prawdziwa, siedzi na księżycu i czeka, aż mnie odnajdziesz w tej jasności. Czeka, aż wejdziesz w tę przestrzeń, gdzie czas nie biegnie, tylko pulsuje. Gdzie wszystko dzieje się na granicy, pomiędzy niedopowiedzeniem a dotykiem, pomiędzy snem a byciem naprawdę. Może jesteśmy księżycowymi ludźmi, takimi, którzy nie chodzą po ziemi, tylko unoszą się po orbitach swoich historii. Może zawsze mieliśmy spotykać się w półmroku, tam, gdzie słowa mają ciężar gwiezdnego pyłu, a milczenie potrafi oświetlić więcej niż rozmowa. A może wszystko zależy od tego, czy potrafisz usłyszeć to, co mówię bez głosu. Czy w tej srebrnej ciszy dostrzeżesz mnie i wybierzesz, by do mnie dołączyć. Zapisano na granicy światła i wspomnienia.